Szukacie czegoś eleganckiego i mrocznego zarazem? Jeśli tak, to nowa kolekcja od Sentate jest dla Was idealna i na pewno Wam się bardzo spodoba. Hej, hej, ja jestem Carmela i mam dla Was dzisiaj nową paczuszkę, dwadzieścia dwa obiekty z przepięknymi kreacjami, które są mocno modowe, ale myślę, że można je też ogrywać w zwykłej, codziennej rozgrywce, jak chociażby ta przepiękna sukienka, w której jestem zakochana i sama z chęcią chciałabym taką mieć, chciałabym w takiej chodzić, więc no myślę, że paczka naprawdę zawiera cudeńka, takie e, troszkę inne niż wszystkie rzeczy, które Wam do tej pory pokazywałam, więc już nie gadam, tylko bierzemy się za przeglądanie. No spójrzcie, jaka ta kiecka jest piękna, no jestem po prostu w niej zakochana, wiem, że moje simki będą w niej śmigać, tu jest pięknie wykończona na górze, ten pasek, te tutaj jeszcze falbanki, no mega, bardzo mi się podoba. Mamy właśnie sukienki, e, mamy coś na górną część garderoby, na dolną część garderoby, chyba coś w dodatkach też jest i nowe dwie pary butów, więc super fajna paczucha. O, jakie to piękne! Słuchajcie, tak mi się wydaje, że widziałam w opisie, że twórca inspirował się po części Bellą Ćwir, że paczka została chyba stworzona z myślą o Belli. Nie wiem, czy nie przekręciłam, ale tak mi się coś kojarzy i powiem Wam, że te ubrania naprawdę by pasowały do Belli bardzo. W ogóle, no to jest takie piękne! O wow, dobra, już chcę ubierać w to moich simów. To jest przepiękne, te tutaj paseczki na nadgarstkach, pasek jeszcze w talii. Przepiękny, cieplutki materiał, uwielbiam. Wow, ale jazda! Czy wy to widzicie? No to jest po prostu cudne, jakie wzory! No mega! O wow, o wow, o wow, ale cudo! Ale jeżeli nie podoba Wam się wersja ze wzorkami, to są oczywiście gładkie i są piękne. A co mamy dalej? Aha, coś bardziej neutralnego. No i to jest coś, co też uwielbiam, bo ten e, płaszcz to jest właściwie taka płaszczo-sukienka. Możecie sobie spokojnie wykorzystywać jako coś e, na zimę i będzie Wam się rewelacyjnie sprawdzać. Zobaczcie, jakie to ma fajne kolorki. Nie musi wcale być mroczną, nawiedzoną kiecką z dziwnymi, e, piekielnymi nadrukami. E, może być po prostu zwykłą, uroczą, e, uroczym właśnie takim płaszczem na zimę w fajnych kolorkach. Mega mi się podoba, zakochana jestem. Dobra, lecimy dalej. To jest ciekawe, to jest ciekawe, chociaż e, tak nie do końca chyba jestem do tego przekonana. Fajny wzór. No dobra, im dłużej na to patrzę, tym bardziej mi się podoba, bo jeszcze tutaj dochodzą takie ciekawe kolory. W ogóle uwielbiam paletę kolorystyczną Sentate, więc bardzo, e, bardzo, bardzo pozytywnie odbieram tę paczkę. No i, no i nawet ta sukienka też, też ujdzie, myślę, że gdzieś się tam wcisnę. O, uhuhu, tutaj taka trochę hiszpanka, coś takiego w bardziej hiszpańskim e, stylu, z niby gorsetem.
O wow, o wow, o wow, dobra, wow to jest dobre słowo na tę paczkę, przepiękna. Myślałam, że będzie mniej uniwersalna, ale te ubrania, mimo że mają mnóstwo takich bardzo mocnych, wyrazistych i e, specyficznych mm, wzorów, to oprócz tego mają mnóstwo takich bardzo neutralnych, e, neutralnych wersji przez te kolorki właśnie, przez to, że występują w takich delikatnych, cudownych kolorach, e, to myślę, że możecie je ogrywać i w zwykłym stroju, takim oficjalnym i na co dzień. O kurczę, futerko, jakie piękne, ale oczywiście sztuczne jak futerko, to pamiętajcie, tylko i wyłącznie sztuczne, wielkie, ogromne nie dla futer naturalnych, e, no ale to jest piękne, piękne, na pewno sztuczne i przepiękne. O kurczę, uwielbiam to futerko, jest cudowne. Uwielbiam, uwielbiam, przepiękne kolory. Nie, no dobra, zakochana jestem, tak. Nie spodziewałam się, że ta paczka będzie mi się aż tak podobać, bo widziałam na zdjęciach, że te rzeczy są takie, e, no właśnie, pstrokate, modowe, mocne, e, trochę bardziej jak z jakiegoś wybiegu, mm, jak z jakiegoś właśnie pokazu mody, ale powiem Wam, że dzięki temu, że jest tyle tych kolorków i tyle tych wersji, to stają się bardzo też neutralne i takie codzienne. No to też jest piękne. No tak, dobra, to mi się bardzo podoba. Te kiecki też są super. E, no i przejdziemy sobie teraz jeszcze tylko może, co ja bym Ci tutaj zostawiła? A kochana, wiesz co, co ja Ci chcę zostawić? Zostawię Ci może tę kieckę, bo ona mi się wybitnie podoba, tylko może w jakimś innym, fajnym kolorze. A dobra, miej sobie ten piękny wrzosowy i lecimy teraz do... A, tylko tutaj ja Wam rękawiczek nie pokażę na tej kiecce, ale to zmienimy o właśnie na tę sukienkę. No właśnie, bo w tej kolekcji mamy również takie piękne rękawiczki, możecie sobie wykorzystywać dowolnie, łączyć oczywiście z innymi paczuszkami, innymi modami. No i teraz przejdziemy do bucików. Buty są przepiękne, piękne, naprawdę cudowne, klasyczne szpilki z paseczkiem na kostce, takie może trochę bardziej zadziorne, są zwykłe czarne, są też zwykłe białe, są szare, no i oczywiście mnóstwo różnych innych kolorków, także na pewno coś znajdziecie dla siebie. No i super wysokie buty, takie agresywne, może agresywne to, to złe słowo, ale takie właśnie mocne, też zadziorne, z tym wiązaniem, no rzucają się w oczy, bardzo fajnie będą też, myślę, pasować do mm, jakichś bardziej odważnych stylizacji. Oczywiście kolorki cudowne. Słuchajcie, tak się tymi sukienkami podniecałam, że zapomniałam Wam pokazać, że mamy oprócz tego również nową kamizelkę, która też jest e, super, bo oprócz tych właśnie wersji takich mocnych, e, wzorzystych, mamy też takie gładkie i będziecie mogli ją sobie łączyć z różnymi innymi modami i stosować w takich bardziej eleganckich stylizacjach. Do tego mamy też nowe spodnie, które też są dostępne oczywiście e, w takiej samej paczce, w takim samym zestawie kolorystycznym jak kamizelka, no i też w takich bardziej wzorzystych wersjach, więc albo delikatne, albo jednolite, albo takie Em, różne kolorki mm, i wzorki na nich możecie sobie e, znaleźć. I do tego, słuchajcie, tak, teraz już nie zapomnę, mamy trzy nowe nakrycia głowy albo taki piękny kruk. One są właśnie bardziej mroczne, bardziej, e, bardziej takie może nieco halloweenowe, właśnie na imprezę halloweenową albo na jakąś taką mocno modową stylizację. Będą idealne te nakrycia. Albo taka czaszka z rogami, u, nawet pomalowane wersje tutaj macie, więc ciekawie. Albo parasolka, słuchajcie, tak, taki kapelutek w formie mm, parasolki. Ja się śmieję, wiem, że to nie jest parasolka, ale e, no mi to parasolkę przypomina, więc, więc mówię na to e, parasolka. O, jakie ładne wzory! U, no dobra, tu jest taki ciekawy, fajny wzór z ćmą, to jest chyba logo w ogóle tego twórcy, e, więc bardzo, bardzo fajnie, ale są też takie gładkie, delikatne wersje. Dajcie znać, jak podobała Wam się ta paczuszka. Mam nadzieję, że bardzo. Pobierajcie, grajcie i bawcie się dobrze. Ja zapraszam Was do łapkowania, do komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie. No i cześć!